Z każdą kolejną odpowiedzią jesteśmy bliżej rozwiązania. I halo, halo?
Tak.
Dzień dobry, co to będzie?
Co takiego?
W kuchni na literkę S.
Co?
W kuchni na S.
Kto to jest? Kto to mówi? O co chodzi?
Witam w programie Wielka Wygrana. Szukamy czegoś w kuchni na S. Daję 3 sekundy. Uwaga, 3.
Epika.
Jeszcze raz?
Epika!
Nie wiem, co pan powiedział, ale na pewno to coś nie zaczynało się na literkę S. A w kopercie jest... Dobry wieczór, jaka odpowiedź? Halo?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Masz zajebiste
Na A, na A. Bo ta odpowiedź to na A. Słuchajcie, gdybym wiedziała, że ta sukienka wzbudzi dzisiaj tyle emocji, to naprawdę założyłabym.
Trzy nazwy polskich miast. Masz te trzy nazwy, trafiasz do studia, wygrywasz 2000 zł. I halo, dzień dobry. Jaka odpowiedź? Jaka odpowiedź? Jaka odpowiedź?
Ale czyja?
Proszę pana, trzy polskie miasta. Szybko, jaka odpowiedź?
Wadowice.
Dalej.
Tak. Tak?
Jaka odpowiedź?
Ełk. No kurwa, mówię.
No proszę tutaj używać cenzuralnych słów.
Wadowice.
Rozmawiam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ile masz lat?
57.
A w którym roku się urodziłeś? Oj, ktoś chyba nie był do końca pełnoletni, może jakiś mały chłopiec chyba się do nas dodzwonił. Niestety, kochani, trzeba mieć te 18 lat, trzeba być pełnoletnim.
Potraficie sobie radzić z tego typu zagadkami. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Cisz, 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 cisz. Słucham?
Jaka odpowiedź?
Dzień dobry.
Witam, jaka odpowiedź?
Włącz. Która odpowiedź, Rafał? Szybko mów.
No, Rafał, dajesz.
Włącz! Rafał, ale ty na wizji jesteś. To włącz.
No, Rafał, jesteś na wizji, także tutaj nie przeciągamy czasu.
Włącz. No, nie przycinamy czasu, włącz.
Jaka odpowiedź? No.
Rafał, mów.
3, 2.
Dobry wieczór.
Jaka odpowiedź?
2. Cycki masz.
<laughs> To dziękuję za tę informację, bardzo ci dziękuję.
Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
1 500 100 900.
Nie, to niedobrze. Chyba pan strzelał. Halo?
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 Dobry wieczór, jaka jest odpowiedź?
Dobry wieczór. Ja już dzwoniłem i chyba 1 500 200 900.
Nie.
Potem na taśmę. O, jest telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię w takiej sprawie się zapytać, czy pani za mnie wyjdzie może.
Wie pan co, no niestety <laughs> mam już narzeczonego, także, ale bardzo dziękuję za propozycję. <laughs> Może niech pan próbuje u innych koleżanek, które tutaj prowadzą program.
Ale uwaga, chwileczkę, chwileczkę. Witam serdecznie. Proszę bardzo, proszę numer elementu, na którym jest ludzka twarz.
Ja mam mówić do pana?
Ma pani do mnie teraz powiedzieć numer elementu. Tak, który numer?
Tak. To jest 12, 13, 14, 17, 18 i 19.
Śmiało, jeszcze jest szansa, żeby to naprawić. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Halo?
Witam, jaka odpowiedź?
Proszę panią, bo my jesteśmy na wizji.
Proszę pana, a co pan chce powiedzieć? Wie pan, jaka jest odpowiedź, czy nie?
Znaczy, chciałem Tak, wiem. Chciałbym dopasować wszystkie usta tutaj.
Czyli pana odpowiedź to jest wszystkie usta, tak?
Nie, znaczy nie wszystkie, spierdalaj.
Taki sygnał do działania i dzień dobry. Halo?
Powiedziałbym może dobry wieczór nawet.
Dobry wieczór, co to? Kto to będzie?
A któż to miałby być?
No na tym zdjęciu. O, jaka odpowiedź będzie?
Ale na którym zdjęciu?
Na tym na ekranie, obok mnie.
A kto pani?
Trafił pan do studia zagadkowej jedynki, wie pan?
Po pierwsze, no wspaniale. Ale tak,
Gramy o dwie stówki, szybciutko, 3,
tak, ja wiem, kto to jest.
2,
Natomiast bardzo prosiłbym, żeby nie zwracała się pani do telewizów.
szybciutko, nie mamy czasu, 1.
No właśnie, a jaki jest twój pomysł? Szybciutko, moi kochani, szybciutko, myślimy. Jest telefon, dobry wieczór, witam serdecznie. Jakie to imię?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Odpowiedź brzmi helikopter.
Helikopter. No ale nie ma takiego imienia rzeczywiście. Kończy się literką R, wszystko się zgadza, ale nie jest to jednak imię. Moi drodzy, przypominam, że szukamy imienia. Imienia, nie rzeczy.
Dobra, jestem, jak widzicie. My się tutaj strasznie wygłupiamy, no ale jeszcze... No dobra, jest piątek, też mamy prawo imprezować. Kochani, szybciutko kończmy zagadkę, kończmy program, bo ja muszę lecieć się dzisiaj gdzieś pobawić, naprawdę. Energia mnie strasznie rozpiera, to pewnie przez te 4 kawy dzisiejsze. Ach, dobra, szybciutko, dobrze? 50 zł do wygrania.
W każdym razie, kochani, szukamy jednego obrazka innego od pozostałych wśród tej dużej liczby obrazków. 6 i 6, ile mamy tutaj? Bo są tak małe, że nawet nie jestem w stanie policzyć. Dobrze mówię? 6? 6. 6 razy 6. 36, tak? 36 obrazków. No, reżyser jest pod wrażeniem mojej tabliczki mnożenia.
Albo 704 304 301 i halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Kobieta.
Kobieta. W kuchni na literkę K. No dobra, świetny pomysł. Ja zapiszę oczywiście kobietę. Jeszcze nie z koperty.
Teraz, teraz, teraz nie czekamy, dlatego że to jest dopiero pierwsza zagadka. Która ta zebra... Przepraszam, żyrafa jest inna. Kochani, nie wiem, co mi się te zebry tak wkręciły, ale mamy kogoś. Witam serdecznie, Chriso. Po prostu same wpadki. <laughs> Dobra, jaka jest odpowiedź? Jedziemy.
Szóstka.
Szóstka, super, brawo!
Trafiamy do studia. Halo, halo? Dobry wieczór. Halo, halo, poproszę o odpowiedź. Śmiało. 3, 2, 1. No.
Halo.
A witam, jaka jest odpowiedź?
Kocham cię.
<laughs> Słuchajcie, chodzi o policzenie pieniędzy, <laughs> ale miło mi, naprawdę.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, czy to pani na antenie z jedynki?
Tak.
Ale się pani ładnie uśmiecha, ja nie mogę.
Dziękuję, poproszę o odpowiedź.
A jaka była...
No, który obrazek jest inny, proszę pana? No chyba pan wie.
No właśnie nie wiem.
Nie wie pan? No to niestety, jeżeli pan nie wie, no to musimy się pożegnać, więc szybciutko. Jedna litera, jedna cyfra.
Jednak znam, jednak znam. Nie, nie, znam, znam.
No to szybciutko, szybciutko, bo musimy biec dalej.
Ej, jak... Co mam powiedzieć? Ej, kocham panią.
Proszę pana, muszę liczyć. 3.
Niech pani nie liczy, no proszę panią.
No niestety, muszę liczyć. 2.
I niestety.
Ułóż słowo z liter, wydaje się być proste, no ale o tej godzinie, kiedy wszyscy są strasznie zaspani, no bo nikt nie pije kawy o tej porze, raczej też nikt... Też nie, no są takie osoby, które mają przestawiony tryb pracy. Na przykład pracują w nocy, tylko czy są w stanie pozwolić sobie teraz, czy mogą w ogóle sobie pozwolić teraz na rozwiązywanie zagadek w pracy? No właśnie, jak ktoś jest w pracy, to nie ogląda raczej telewizji. No chyba że ktoś na przykład pracuje w nocy w domu. Ja na przykład podglądam jednego <laughs> sąsiada. Wiem, że to straszne. Ale ciężko jest nie patrzeć, kiedy po prostu wszystkie światła są zgaszone, a tutaj siedzi pan przy komputerze i pracuje. Uważam, że rolety to naprawdę cudowne urządzenie. No więc mój sąsiad pracuje do bardzo późna. Podejrzewam, że jak wrócę do domku, to dalej będzie pracował. No, tylko że on nie ogląda telewizji. Ja bym bardzo serdecznie pana sąsiada pozdrowiła, tylko że ja wiem, że on na pewno mnie nie ogląda teraz. W ogóle moi sąsiedzi, podejrzewam, zastanawiają się, co ja robię tak późno. Dlaczego wracam tak skąpo ubrana? Dlaczego wychodzę i wracam w nocy? Czym ja się tak naprawdę zajmuję? Myślę, że ich wyobraźnia sięga granic.